Lokalni przedsiębiorcy wraz z władzami Rumi posadzili dziś kolejne drzewa na terenie miasta. W ramach tegorocznej edycji akcji Zieleń na mur-beton przedsiębiorcy sfinansowali sześćdziesiąt osiem drzew wartych blisko dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Dzisiejsza pogoda była wręcz wymarzoną do przeprowadzenia tej akcji. Jej celem jest przeciwdziałanie zmianom klimatu i poprawa jakości powietrza.
To nasza kolejna edycja już akcji Zieleń na mur-beton. Prowadzimy od kilku lat. Przez te kilka lat udało się właśnie dzięki tej współpracy z firmami, z którymi, które są w Rumi, ale też które współpracują z, z Rumią, zasadzić kilkaset drzew.
Lokalni przedsiębiorcy wraz z władzami Rumi posadzili dziś kolejne drzewa na terenie miasta. W ramach tegorocznej edycji akcji Zieleń na mur-beton przedsiębiorcy sfinansowali sześćdziesiąt osiem drzew wartych blisko dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.
Na pewno taką akcję będziemy kontynuowali, ponieważ wiemy, jak bardzo ważne są drzewa w naszym ekosystemie, ile one dają przyjemności, radości, zieleń, mieszkanie dla zwierząt, powietrze czystsze. Więc to na pewno jest, będziemy tą akcję kontynuowali. Wystarczy zgłosić się do Urzędu Miasta i w kolejnej edycji każda firma chętna, która chce wyłożyć jakieś środki, aby zakupić kolejne drzewa w naszym mieście, na pewno będzie brała udział w tej akcji, ponieważ będziemy ją kontynuowali.
Akcja Zieleń na mur-beton odbyła się w Rumi już po raz czwarty.